Michael Robinson urodził się i wychował w małym miasteczku w północnym Ohio. Jego ojciec był zamożnym rolnikiem, który szczycił się tym, że wszystko w życiu osiągnął wyłącznie swoją ciężką pracą. Wiele lat wcześniej Donald Robinson kupił za ostatnie pieniądze nieuprawianą działkę i ku zdziwionym spojrzeniom okolicznych rolników otoczył ją drewnianym płotem. W tym czasie ambitny mężczyzna miał już trzech synów, z których najmłodszy miał na imię właśnie Michael. Nikt nie wierzył, że w ciągu zaledwie kilku lat Donald Robinson zdoła zamienić tę nędzną działkę w dobrze prosperujące gospodarstwo, zatrudniając u siebie kilkuset okolicznych mieszkańców. Tylko ciężka praca i wiara w szczęśliwą gwiazdę pomogły początkującemu rolnikowi osiągnąć sukces. Tak więc w rodzinie Robinsonów po raz pierwszy od kilku lat pojawiła się namiastka bogactwa i luksusu, o których wcześniej mogli tylko pomarzyć. Z czasem gospodarstwo Donalda stało się jednym z głównych dostawców produktów rolnych nie tylko w Ohio, ale i poza nim. Duże pieniądze wcale nie zepsuły jednak odnoszącego sukcesy rolnika, a w jego sercu wciąż miała miejsce życzliwość i wiara w przyszłość. Ponad wszystko Donald Robinson kochał swoich synów, Trevora, Franka oraz Michaela. Oczywiście rolnik starał się wychowywać swoje dzieci w podobny sposób, ale tak się złożyło, że najmłodszy syn stał się jego ulubieńcem. Tymczasem starsi bracia często kpili z Michaela, uważając go za słabego i zbyt oddanego ojcu. Nie przepadali za swoim młodszym bratem właśnie dlatego, że ten, ich zdaniem, spędzał zbyt dużo czasu z ojcem, który długo z nim rozmawiał i opowiadał o zawiłościach rolnictwa. Gdy Michael dorósł, z łatwością dostał się na uniwersytet, podczas gdy jego starsi bracia cieszyli się życiem, trwoniąc pieniądze rodziców. Jednocześnie Frank i Trevor nawet nie myśleli o tym, że pewnego dnia, chcąc nie chcąc, będą musieli zastąpić ojca i przejąć kontrolę nad gospodarstwem. W międzyczasie Charlotte Robinson poważnie zachorowała, a starszy rolnik wiedział już, że nadszedł czas, aby sporządzili testament. Donald przede wszystkim chciał zapewnić swoim dzieciom dobre życie, w którym nigdy nie będą musiały stawiać czoła problemom, przez które on sam musiał przechodzić w młodości. Dlatego po zaproszeniu notariusza do domu starsi małżonkowie zaczęli dyktować mu swoją ostatnią wolę. Najstarszy z synów, Trevor, otrzymał w spadku farmę z tysiącami sztuk bydła, fermą drobiu i hektarami ziemi pod przyszłą uprawę. Średni syn dostał setki hektarów już uprawianych pól, sprzęt rolniczy, dom rodziców i małą stację benzynową przy wjeździe do miasta. Notariusz, skrupulatnie zapisując życzenia małżonków, kiwał głową z aprobatą, zdając sobie sprawę, że majątek pozostawiony w testamencie starszym braciom będzie praktycznie równoważny i w żaden sposób nie narusza ich praw. Gdy notariusz dowiedział się jednak, co Donald Robinson zapisał najmłodszemu synowi, poczuł się nieswojo. W pierwszej chwili prawnikowi wydawało się, że przesłyszał się, ale w tym momencie starszy rolnik powtórzył swoje słowa, co od razu rozwiało wszelkie wątpliwości.
Mojemu ukochanemu najmłodszemu synowi przekażę w spadku samochód, który kupiłem na pchlim targu w dniu, w którym poznałem jego matkę. Michael to świetny mechanik, potrafi słuchać silnika. Jestem pewien, że mój syn będzie w stanie naprawić Chevroleta i zachować go w oryginalnej formie, w jakiej był wiele lat temu. Sumiennie wyjaśniając swoją dyspozycję, powiedział Donald Robinson. Z całym szacunkiem, ale czy naprawdę pozostawia pan swojemu najmłodszemu synowi tylko używany samochód? Zapytał zdziwiony notariusz. W odpowiedzi na to starszy rolnik roześmiał się, a potem dodał. Tak, moja decyzja ma charakter ostateczny i nieodwołalny. Nie mam zamiaru więcej o tym dyskutować. W pewnej chwili zdziwiony prawnik pomyślał, że zaraz pan Robinson uśmiechnie się i powie, że to wszystko tylko niewinny żart. Gdy rolnik i jego żona złożyli swoje podpisy pod oficjalnym dokumentem, notariusz zrozumiał, że wszystko, co powiedziano, miało już moc wiążącą. Zdając sobie sprawę, że nie miał prawa potępiać działań swojego klienta, Steven Taylor zabrał dokumenty do teczki i grzecznie się pożegnał. Oczywiście przez lata pracy mężczyzna spotykał się już z różnymi dziwactwami klientów, ale to, co zrobił Donald Robinson, po prostu nie mieściło mu się w głowie. Jak tak można? Dwóch starszych braci uczynić bogatymi, a najmłodszego biednym? Pan Taylor myślał oburzony w drodze powrotnej do kancelarii. Niepostrzeżenie minęły 3 lata, podczas których małżonkowie jedno po drugim odeszli z tego świata. Przed śmiercią głowa rodziny zdążyła pożegnać się z synami, którzy zawsze byli dla niego sensem życia. Niestety Frank i Trevor nie byli specjalnie zmartwieni śmiercią ojca, gdyż od kilku miesięcy czekali już na moment, w którym staną się pełnoprawnymi właścicielami rolniczego imperium. Tylko Michael był bardzo przejęty śmiercią ojca, z którym zawsze był blisko. Co więcej, aby móc opiekować się chorym ojcem, chłopak rzucił studia, do końca których pozostał mu tylko rok. Gdy po śmierci starszego rolnika do domu Robinsonów przybył notariusz, który odczytał testament, Michael poczuł niepokój. Jak to? Trevor i Frank dostali cały majątek, a ja tylko starego Chevroleta, który od kilku lat kurzy się w garażu? Pomyślał z urazą Michael. W oczach chłopaka pojawiły się łzy, gdy zobaczył radosne twarze swoich starszych braci, którzy otrzymali cały majątek zmarłych rodziców. Cóż, Michael, czy jesteś gotowy, aby opuścić naszą ziemię? A może lepiej wezwać dla ciebie lawetę? Kpiąco zapytał Frank. Patrząc na brata, Michael spuścił głowę i przygnębiony zawędrował do garażu, w którym stał Chevrolet. Za plecami towarzyszył mu szyderczy śmiech Trevora i Franka, którzy w przypływie radości postanowili urządzić wielką ucztę z okazji otrzymania spadku. Tymczasem Michaelowi oczywiście nie udało się uruchomić starego samochodu. Co więcej, Frank bardzo jasno dał do zrozumienia młodszemu bratu, że jego pobyt w domu był niezbyt mile widziany.
Nieszczęsny Michael musiał więc spakować swoje rzeczy i udać się do motelu, by nie spędzać nocy pod gołym niebem. Gdy opuścił farmę, zobaczył notariusza, który czekał na niego przy wyjeździe na autostradę. Przepraszam, Michael, naprawdę nie mogłem tego powstrzymać. Taka była wola twojego ojca. Pan Robertson pozostawił ci jednak coś jeszcze, powiedział z poczuciem winy Steven Taylor. Co takiego? Kolejny złom na kółkach? A może mój ojciec przygotował dla mnie coś bardziej wyrafinowanego? Zapytał ironicznie Michael. Nie, Michael, to pieniądze. 50 000 dolarów na naprawę i odnowienie samochodu, wyjaśnił notariusz i wręczył chłopakowi ciasno wypchaną kopertę. Kręcąc głową, Michael wziął pieniądze i wsunął je do kieszeni marynarki. Dopiero w motelu zauważył, że oprócz pieniędzy w kopercie była też notatka, w której ojciec pozostawił mu dalsze instrukcje. Widząc znane z dzieciństwa odręczne pismo, Michael poczuł niesamowitą ulgę i nie odkładając sprawy na później, zaczął czytać. W obszernym liście Donald Robinson zasugerował, aby jego syn naprawił starego Chevroleta za pozostawione mu pieniądze. Michael miał potem jechać na targi samochodowe w Detroit, aby tam sprzedać pojazd. Jednocześnie, gdyby tam nie byłby zadowolony z ceny, ojciec sugerował mu, by pojechał do Nowego Jorku na doroczną aukcję samochodową. Najwyraźniej Trevor i Frank mieli jednak rację. Na starość ojciec naprawdę stracił kontakt z rzeczywistością. Jaki wariat kupi ode mnie ten złom? Michael pomyślał gorzko. Minęło kilka dni. Pomimo faktu, że chłopak czuł się urażony, postanowił spełnić ostatnią wolę ojca. Aby to zrobić, naprawiał silnik starego Chevroleta śrubka po śrubce od rana do nocy, cały czas siedząc w garażu ojca. Tymczasem Frank i Trevor codziennie dokuczali mu i szydzili z niego. Michael, zabierz ten zardzewiały złom na wysypisko i zapomnij o nim, rzucił Trevor, który od dzieciństwa przejawiał niechęć do wszelkiego rodzaju technologii i mechanizmów. Michael nie zamierzał poddać się tak łatwo. Pokryty od stóp do głów olejem i smarem, kontynuował naprawę Chevroleta, wymieniając stare części na nowe. Dopiero po miesiącu ciężkiej pracy Michaelowi udało się w końcu uruchomić pojazd. Wypuszczając obłok czarnego dymu z rury wydechowej, Chevrolet zadygotał, a potem powoli ruszył do przodu. Siedząc za jego kierownicą, Michael poczuł radość, że zdołał tchnąć życie w pojazd, który wszyscy uważali za bezużyteczny złom. Chłopak musiał zatem jechać do Detroit na targi samochodowe. Niestety żaden z obecnych na nim potencjalnych nabywców nie był w stanie dać Michaelowi za Chevroleta więcej niż 2000 dolarów.
Wydałem prawie 10 razy więcej na jego naprawę. Lepiej chyba pojechać do Nowego Jorku, jak polecił mi ojciec, pomyślał Michael, zaciskając boleśnie pięści. Oczywiście ruszając na doroczną aukcję samochodową, chłopak bardziej niż czegokolwiek bał się wyśmiania starego Chevroleta, który pamiętał chyba czasy wojny indochińskiej. Gdy Michael przybył do Nowego Jorku, jego samochód natychmiast stał się przedmiotem szczególnej uwagi bogatych kolekcjonerów. Zanim jeszcze oficjalnie się zaprezentował, już zaoferowano mu prawie $1 000 000 za ten unikatowy pojazd. Wyobraźcie sobie zdziwienie chłopaka, gdy w wyniku licytacji ostateczna cena za samochód osiągnęła wysokość 5 milionów dolarów. Dopiero teraz zamiar zmarłego ojca stał się dla Michaela jasny. W niecodzienny sposób przekazał mu spadek wart tyle, co majątek jego braci, a nawet więcej. Donald Robinson wiedział, że jego najstarsi synowie byli przyzwyczajeni do życia w luksusie i nie będą w stanie dać drugiego życia kolekcjonerskiemu modelowi Chevroleta. Dlatego to Michael odziedziczył ten niezwykły pojazd, który przy kompetentnym podejściu zdołał uczynić swojego właściciela prawdziwym milionerem. Dzięki dochodom ze sprzedaży Chevroleta chłopak otworzył własny biznes, o którym marzył od wielu lat. Tymczasem Frank i Trevor nie mogli zrozumieć, jak ich młodszy brat z biedaka stał się milionerem. Patrząc na nich z boku, Michael z goryczą zdał sobie sprawę, że prędzej czy później zbankrutują i nieuchronnie przepuszczą majątek ojca. 3 lata później najmłodszy syn Donalda i Charlotte Robinson ożenił się i kontynuował tradycję rodzinną, aby tak jak oni dawać najbliższym to, czego najbardziej potrzebują.